Do internetu wyciekło ogrom kolejnych informacji na temat wielkiego eventu i przykładowo dowiedzieliśmy się o specjalnym trybie eventowym oraz pojawiło się kilka nowych jego spoilerów i zwiastunów, które są ważne, a poza tym jak zawsze mamy sporo ciekawych nowości. Cześć wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Kod Miigao i witam was na odcinku z eventu i fabuły. Zanim jednak przejdziemy do tych informacji, to teraz na ekranie macie zwycięzcę tego wczorajszego konkursu, a jeżeli dzisiaj chcecie wygrać prezent za trzysta fałdolców, to zostawcie teraz łapeczkę do góry, suba z dzwonem i kod Kicia tak jak te kozaki i nie zapomnijcie o komentarzu z nickiem. No i tak, moi kochani, jak chyba każdy z was bardzo i to bardzo dobrze wie, iż za dokładnie trzynaście dni od dzisiaj do Fortnite'a zostanie wprowadzone długo wyczekiwane przez chyba wszystkich graczy wielkie wydarzenie, które zakończy cały obecny rozdział piąty. My gracze w ostatnich dniach otrzymaliśmy już ogrom informacji w jego temacie, co wiecie z moich ostatnich filmów na kanale, lecz jak się okazuje widzowie, poza tymi dotychczasowymi informacjami ponownie otrzymaliśmy sporo nowych wycieków w całym jego temacie. Mowa tutaj między innymi o specjalnym trybie gry na event, kolejnych spoilerach i jego zwiastunach, lecz zanim przejdziemy do tego wszystkiego, mam dla was ponownie aktualizację ostatniego tematu, którego omawiałem wam na kanale, czyli tematu pomniejszenia Fortnite'a. Tak dla szybkiego przypomnienia, to w ostatnich dniach Fortnite poinformował nas, że niebawem do gry trafi funkcja, która pomniejszy rozmiar Fortnite'a o bardzo dużo, a gracze sami będą mogli sobie wybierać, jakie tryby gry mają być tam dostępne do pobrania. Sama funkcja miała trafić do gry na start następnego O G rozdziału drugiego, lecz widzowie w internecie właśnie pojawiła się dokładniejsza informacja w tym temacie i funkcja ta została troszeczkę opóźniona, a cały ten temat podał nam leaker Shino na Twitterze. Możemy się tam dowiedzieć, że pomniejszony Fortnite został troszeczkę opóźniony, a nawet i trochę bardzo, ponieważ na teraz ma on trafić w trzecim kwartale kolejnego roku, czyli przypada to na lipiec, sierpień albo wrzesień tego następnego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Tak więc na wydanie tej funkcji będziemy musieli sobie jeszcze poczekać, ale gdy zostanie ona już wprowadzona do Fortnite'a, na pewno każdy z was będzie zadowolony, ponieważ w końcu będą mniejsze aktualizacje i szybciej będzie działała po prostu gra. Teraz jednak pozostawmy sobie już temat, bo omawialiśmy sobie go na tych ostatnich filmach na kanale i przejdźmy sobie do widzowie tematu, który was wszystkich interesuje najbardziej, a chodzi tutaj o nadchodzące wielkie wydarzenie końcowe obecnego rozdziału piątego. W ostatnich dniach, tak jak wspominałem wam wcześniej, pojawiło się kilka nowych informacji w jego temacie i tym razem widzowie otrzymaliśmy informacje na temat czegoś, co tam się pojawi i pytaliście o to cały czas przy tym poprzednim evencie doktora Dooma. Ci, którzy jeszcze nie wiedzą, to najczęstsze pytanie, które pojawiało się przed tamtym eventem, to czy w grze pojawi się specjalny osobny tryb, w którym będzie odbywał się event i w przypadku tego eventu, który będzie na koniec rozdziału, pojawiła się już o tym teraz informacja. Cały ten temat Podał nam początkowo leaker Wenzo na Twitterze, który napisał nam, potwierdzono, że kolejne wydarzenie na żywo o podanej nazwie kodowej w jego poście będzie miało specjalną osobną playlistę, czyli będzie miało osobny tryb gry. Informację tą zaraz potem podali pozostali leakerzy na Twitterze, którzy również potwierdzili nam ten temat i widzowie tak, na te nadchodzące wielkie wydarzenie na żywo w grze pojawi się specjalny tryb, na którym odbędzie się całe te wielkie wydarzenie. Informacja ta jest naprawdę bardzo ważna, a na pewno ważna dla tych osób, które przy tych ostatnich wydarzeniach w grze nie miały okazji ich obejrzeć na żywo, bo ginęły od innych graczy, ponieważ na tym osobnym trybie nie będzie dało się nikogo zlikwidować. Tak więc każdy z was, o ile wejdziecie do gry na ten event, będzie miał okazję go sobie zobaczyć i ci, którzy jeszcze nie wiedzą, to wydarzenie te ma odbyć się wstępnie pierwszego listopada o dziewiętnastej, max dwudziestej pierwszej, ponieważ dzień przed O G rozdziałem drugim będzie ten event końcowy. Dokładna data nie została nam jeszcze podana i zostanie ona ujawniona wraz z pojawieniem się odliczania w grze, o którym mówiliśmy sobie troszeczkę więcej na tym wczorajszym filmie, lecz widzowie, informacja o trybie gry daje nam coś jeszcze. Dzięki temu, że dowiedzieliśmy się, że na te kolejne wydarzenia pojawi się specjalny osobny tryb, już teraz mogę wam powiedzieć, że na sto procent będzie to wielkie wydarzenie, ponieważ osobny tryb w Fortnite pojawia się tylko i wyłącznie przy takich dużych eventach. Pamiętajcie również, że całe te wydarzenie zostanie dodane do gry dopiero po tej nadchodzącej średniej aktualizacji, która trafi do gry albo w następnym tygodniu, albo w tym jeszcze kolejnym, dlatego do tej pory mamy tak mało informacji o tym wydarzeniu. No i widzowie, przy tej aktualizacji sobie jeszcze pozostańmy na chwilkę, ponieważ na tym wczorajszym filmie, na którym rozmawialiśmy sobie o niej, zapomniałem wam wspomnieć o jednej ważnej rzeczy, czyli o pewnej zmianie i chodzi tutaj o postać Mephisto. Jak każdy z was dobrze wie, od wydania tej ostatniej aktualizacji na wyspie Fortnite w zaświatach znajdziemy Mephisto siedzącego sobie na tronie, który poza tym, że pojawił się w tamtym miejscu i oferuje bardzo ciekawe funkcje po podejściu do niego, zmienił kolor wody na tej lokacji na kolor czerwony. Po tej nadchodzącej aktualizacji spodziewajcie się, że przy jego postaci pojawią się jakieś zmiany związane z tym wydarzeniem, a wszystko dlatego, że jego postać według wycieków, które pojawiły się już dawno temu, ma wziąć udział w tym kolejnym wielkim evencie. Informacje o tym pojawiły się jeszcze przed wydaniem tej ostatniej aktualizacji halloweenowej i jeżeli znajdę te szczegóły, to będą one widoczne dla was teraz na ekranie, tak więc spodziewajcie się, że jego postać otrzyma jakieś zmiany na wyspie, które będą dla nas ważne. A na koniec mam dla was taką małą informację dotyczącą darmowych nagród dla graczy, a mianowicie jak większość z was pamięta, ostatnio do trybu wyścigowego został wprowadzony nowy motyw, dzięki któremu została zresetowana ranga i pojawiły się nowe zadania dla wszystkich graczy. Wraz z tym wszystkim pojawiły się również nowe specjalne zadania tygodniowe, w których co tydzień za wykonywanie zadań są dostępne dla was wszystkich darmowe nagrody na konto i pierwsze nagrody, które już pojawiły się w Fortnite Od tej aktualizacji macie widoczne teraz na moim ekranie. Jednakże widzowie, wiemy już, jakich nagród możemy się spodziewać w tych kolejnych tygodniowych zadaniach i teraz w tle możecie zobaczyć listę wszystkich nagród oraz pojedyncze przedmioty, które tam trafią i jak sami widzicie, samych rzeczy do trybu wyścigowego będzie naprawdę bardzo i to bardzo dużo. Poza tym wszystkim teraz na ekranie macie również widoczną całą listę wszystkich zadań, jakie będą dostępne w tamtym miejscu i to właśnie je musicie wykonać na te nagrody i jak sami widzicie, zadań będzie naprawdę bardzo i to bardzo dużo, więc przy okazji będziecie mogli zdobyć tam ogrom dodatkowego poziomu waszego konta. Pamiętajcie przy okazji, że to nie wszystkie darmowe nagrody, jakie są dla was dostępne i jest ich naprawdę bardzo dużo obecnie w grze, a poza samymi nagrodami, które już są, spodziewajcie się, że w najbliższych dniach pojawią się kolejne z nich, ale o nich dopiero dowiemy się w późniejszym czasie. Przy okazji dodam jeszcze dla osób interesujących się fabułą, jeżeli interesuje was ten temat i tego, co wyciekło już do tej pory w jego temacie, to polecam wam pobadać wszystkie filmy fabularne, które pojawiły się na moim kanale od wydarzenia Doktora Dooma i macie je widoczne wszystkie teraz na moim ekranie. Na obecny moment są to wszystkie nowe informacje w temacie tego wielkiego wydarzenia końcowego i tak jak wspominałem wam już niejednokrotnie w ostatnim czasie, kolejnych informacji spodziewajcie się już w kolejnych dniach, co sami widzicie, a najwięcej pojawi się, tak jak już mówiłem ostatnio, po tej średniej aktualizacji. A jeżeli ktokolwiek z was chce na kanale kolejne odcinki na temat wielkiego eventu i fabuły Fortnite'a, to zostawcie pod tym filmem standardowo łapeczkę do góry i komentarz event, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się odcinek o takiej tematyce, to dodatkowo każda osoba z takim komentarzem jak zawsze dostanie ode mnie w tamtym miejscu serduszko. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie rano. Yo!